Zauważyłam, że młodzież jest zagubiona w tych czasach, że ma tyle pokus, że te pokusy gdzieś tam zasłaniają ich osobowość nawet wręcz, tak? Czyli są ludzie, którzy ich ściągają na złą drogę, z której czasami już nie można się wycofać, tak? I gdzieś, nie wiem, ja poczułam, że chciałabym, jeżeli znajdę takie osoby, które chciałyby się zmienić na plus, chciałyby zmienić swoje życie, to ja chętnie im pomogę.
Ada, jak równa jesteś!
Zobacz, wszyscy jak zawiązani. Żeby tylko klubu nie okradli, co?
Pomysł zrodził się w trakcie szkoły animatorów społecznych, gdzie się poznałyśmy. Mimo że mieszkamy we dwie w Morągu od urodzenia, to do tamtej pory nie spotkałyśmy się nigdy i tam właśnie okazało się, że podobnie myślimy, podobnych rzeczy chcemy, podobne problemy dostrzegamy. Asia pracowała w szkole, więc na co dzień spotykała się z młodzieżą. Ja studiuję resocjalizację i w TPD zajmowałam się właśnie wolontariuszami, wolontariatem i w trakcie wyjazdów kolonijnych, tak organizowanych przez TPD, poznawałam dzieci tutaj z Morąga i one po tych koloniach wracały do mnie gdzieś tam. Stwierdziłyśmy, że spróbujemy znaleźć miejsce, tak, po to, żeby oni się spotykali, po to, żeby mogli być razem i po to, żebyśmy mogli zacząć coś zmieniać, bo już wtedy widzieliśmy, że jest niedobrze.
A masz karty? Ja zostawiłem w tamtej torbie.
To oglądaj od 5 rano, masz.
No.
Od 5
rano. 5 rano oglądaj. I słuchaj dobrze.
Moja ksywa?
Byliśmy w Sopocie.
Byliśmy w Sopocie, no to wymyślili, bo podobny niby jestem do tego Sida z epoki lodowcowej, tego szczurka, co powiedział, że ostatni mleczyk w sezonie. No i tak został Sid.
No Zocha.
Zocha, ponieważ Adzie, nie naszej opiekunce, tylko koleżance, nie pasowało mi dla mnie imię Magda. No i kombinowałyśmy, kombinowałyśmy, aż w końcu wyszło, że Zocha. No i Zocha wszystkim pasuje, także ja jestem za jak najbardziej. No i tak zostało.
Jestem Paulina Wojda, po nazwisku też, nie? <laughs> Przezywają mnie w klubie Mamuśka.
Dlaczego? No to właśnie jest zadawane pytanie najczęściej. No dlatego, że lubię zajmować się wszystkimi w klubie. Jakoś tak ich wspierać, być taką przyjaciółką.
A ja tam Dudek, Duduś, no bo Dudkowski, tak. No.
No, tylko przez D.
No i nic nie trzeba mówić.
No to.
Tutaj jest wszystko napisane o klubie.
No tak jak było, nie? I opiekunowie jest wszyscy.
Tutaj jest.
Z Sidem wzięliśmy się za sprzątanie klubu, ponieważ jutro spodziewamy się gości. Jak zapewne zdążyliście przeczytać, w naszym mkisowskim życiu ostatnio kręci się telewizja obywatelska z Elbląga. Nagrywa ona o nas film, była z nami w Jędrychowie. Jutro, przed wyjazdem do Kaczego, spotka się z nami w naszej siedzibie przy Targowej 3. <laughs> A następnie pojedzie z nami do Kaczego i tam spędzi z nami trochę czasu. Podczas sprzątania oczywiście nie zabrakło kilku...
W MKIS-ie mamy oprócz naszych czterech kół zainteresowań, czyli tańca z ogniem, zajęć multimedialnych, zajęć wokalnych i zajęć z tańca nowoczesnego. Mamy zajęcia z psychologiem, które są obowiązkowe dla wszystkich uczestników MKIS-u. Muszą w nich brać udział. Podzieleni są na dwie grupy wiekowe i tam psycholog z nimi pracuje w każdy możliwy sposób i na każdy temat i tak naprawdę też oni warunkują tematy i przebieg zajęć. Więc gdzieś fajnie sobie to ustalają i są już na tym etapie właśnie, że cieszą się tymi zajęciami, a niekoniecznie wstydzą. <clears throat> Mają zajęcia z socjoterapeutą. Tam pracują bardziej w mniejszych grupach, kółeczkach, rozmawiają na nieraz bardzo nieprzyjemne tematy i te zajęcia na pewno dają im dużo do myślenia, tak? I czasem są bolesne, trudne dla nich i o tym też otwarcie gdzieś mówią. Mają zajęcia z doradcą zawodowym, mamy też zajęcia sportowe.
Jeszcze sportowe właśnie chciałam powiedzieć. Były zajęcia z wizażystką. Każde zajęcia są pod nich no, ze względu na ich indywidualizm, ze względu na ich potrzebę. Czyli no mówię, bez przerwy jest to analizowanie, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje. Czyli gdzieś tam no, my musimy też wyczuwać, że coś się akurat wydarzyło w ich życiu i co z tym zrobić dalej, jak tu pomóc.
Prezent dostałam na osiemnastkę od rodziny. W ogóle pełne zaskoczenie, że oni mi kupili taki bęben. No i jakoś tak się to wszystko rozwija, no jak coś przyuważę czy coś, to się gra. Najlepiej się gra w kilka osób, bo wtedy można coś zmiksować, takie to jest taki szał w ogóle. Jakoś nie potrafię się tak jakoś bez niego ruszyć gdzieś, jak jedziemy. To oczywiście bębny muszą być, bo tam to jak pojedziemy, to dzieci uczymy albo coś, albo sami gramy, tak. Tak jest całkiem, całkiem inny klimat przy tych bębnach. Groch. Groch miał być. No i jest elegancko. To jest coś takiego, że nie ma tak, że ten nie może, bo ten źle wygląda, a ten nie umie grać albo coś. Tylko ktoś przychodzi, może przyjść, usiąść i dołączyć się do gry, bo to takie jest, nie ma żadnego ograniczenia w tej grze.
Trzeba mieć to w sobie. Że trzeba się z kimś zgrać, jakoś tak podzielić, rozłożyć rolę. No i to jest takie fajne właśnie.
No i najlepszy też jest wspólny ból, nie?
Tak samo jest.
Później po graniu palce opuchnięte, na drugi dzień grać nie można.
Tak.
Ale mimo tego bólu się gra, bo jest ten dźwięk, takie coś mają w te bębny sobie coś, że...
No w domu trochę z tym ciężko, bo to cały czas a to mama, to ktoś, idź mi stąd, za głośno.
Tak. Na dwór albo coś, ale jakoś dajemy radę. Dobrze, że klub jest, przynajmniej pogramy jakoś tak. Całkiem inaczej jest. Kipi, kasza, kipi, groch. No, jest całość. Ręce bolą?
Nie, tylko nogi opuchły.
Nogi? No bo on jest duży, taki straszny.
To też jest tak, że gdzieś tam młodzież nie chciała uczestniczyć w tych standardowych zajęciach. Gdzieś tam łączyli się w jakieś grupy. Ja ze względu na mój kontakt z młodzieżą zauważyłam, że osoby, które naprawdę mają potencjał, które gdzieś tam są na jakimś poziomie nawet intelektualnym wyższym, wstydziły się gdzieś tam zaistnieć w swoim środowisku i po prostu zaniedbywały się w ten sposób. Także tutaj też dla mnie i dla Ady było ważne, żeby oni poczuli, że jednak ta szkoła jest ważna, ale poza szkołą można robić dużo innych fajnych rzeczy. Ta edukacja nieformalna, która gdzieś tam wypłynęła w międzyczasie, też spowodowała, że te dzieciaki zachciały się uczyć i zachciały jednak walczyć o swoją przyszłość, bo gdzieś to był problem.
Dobrze, teraz dobrze. I spróbuj teraz przejść. Robisz. One zawsze z góry do dołu schodzą.
No to kto mówi? Dobra, ja mogę powiedzieć. No to naszym największym sukcesem było zajęcie drugiego miejsca na festiwalu Światło, Dźwięk, Inspiracje we Fromborku. Wzięliśmy udział właśnie na 4 drużyny, w sensie, że 4 drużyny wzięły udział i właśnie na te 4 drużyny zajęliśmy drugie miejsce.
Są osoby, które więcej umieją, są osoby, które mniej umieją, ale tak jesteśmy grupą, nie jesteśmy takimi indywidualnościami.
Każda z tych osób jest inna. Z innej rodziny, z innego środowiska często gęsto. Oni po prostu się skleili w całość. Jakoś tam, oczywiście są jakieś tam utarczki, są jakieś tam problemy, tak, ale oni nauczyli się przez te miesiące rozwiązywać je we własnym sosie tak naprawdę. I no mówię, ta mieszanka wybuchowa tych wszystkich osób stworzyło coś takiego, które się samo nakręca tak naprawdę, bo ktoś tam osłabnie, no to reszta tak zrobi, że jednak, żeby wróciło to do pionu jakiegoś. Także to jest fajne też. I to też cieszy bardzo, że oni już czasami nie potrzebują nas, tak? Bo gdzieś tam sami coś wymyślą. A jak potrzebują, no to my gdzieś jesteśmy, tak? W tyle, ale jesteśmy.
Prawa, lewa, prawa, lewa, lewa, lewa!
Prawa, lewa, prawa, lewa, dawajcie! Stop! Nasz MKIS kiedyś miał inny skład. Było dużo ludzi, którzy wybrali inną drogę, nie wybrali MKIS-u, tylko właśnie alkohol, te sprawy, po prostu ich to jakoś nie wzięło. I teraz mamy taką grupę, wydaje mi się, że wyjazd na Kacze to pokazał, że mamy taką grupę już zgraną i to jest zupełnie nowy skład niż tamten był. I dopiero ci ludzie naprawdę chcą coś robić i czują tego konika.
A u mnie to wszystko mnie normalnie kręci, ja już nie mogę. A tylko tak, wstaję rano, myślę o klubie. Jem śniadanie, no też myślę o klubie, co będziemy robić. I tak cały dzień myślę o klubie, a później po klubie siedzimy na takich naszych schodach przed moim blokiem i gadamy z klubem, o klubie.
Nie tylko.
No i nie tylko, o wszystkim.
Ogólnie możemy porozmawiać. Mamy taką, jakby mamy krąg przyjaciół, z którymi możemy o wszystkim pogadać i wiemy, mamy zaufanie do klubu, tak?
Ludzie są MKIS-owscy nasi, <laughs> naprawdę. Po prostu lubię ich, spędzamy czasami nawet czas poza MKIS-em, wychodzimy gdzieś na dwór albo coś takiego i to jest takie zgranie już, taka grupa bardziej No, niektórzy mogę nawet powiedzieć, że są moimi przyjaciółmi, mogę im coś powiedzieć, oni mogą mi powiedzieć, mogą mi zaufać i tak dalej. I to jest naprawdę podejście bardzo, bardzo przyjazne.
Jakoś ciągnie do tego klubu i to jest jakaś taka cząstka życia, że nie chce się od tego tak jakoś odchodzić, jak jest koniec tych zajęć i tak też się zostaje, idziemy, ale zostajemy i tak się żegnamy, tam te żegnania tam nieraz po pół godziny są, ale jakoś tak całkiem inaczej jest z kimś niż samemu.
No to jak wstępowałem w ogóle do MKIS-u, to myślałem, że w ogóle to nie jest nic dla mnie, to w ogóle beznadziejne jest. Ale później po czasie, jak mnie zmusiły opiekunki do chodzenia, w końcu zrozumiałem, że jest to naprawdę coś fajnego, że mogę z ludźmi dobrze się bawić, na różne wyjazdy z nimi jeździć. Jak ich nie ma przy mnie, normalnie jakoś mi smutno jest. Jak z nimi jestem, to no, normalnie się dobrze czuję, a w domu jak bez nich, to tak, no, nudy takie,
Nudy, nie?
Czegoś brakuje.
można powiedzieć. Czegoś brakuje. A z nimi jak jestem, niczego mi nie brakuje.
No.
No i MKIS jest też dobrym sposobem, żeby właśnie udowodnić to, że do dobrej zabawy nie potrzeba alkoholu ani żadnych używek.
Ich bolączką przez długi okres było to, czy jeżeli skończy się projekt, czy będzie MKIS dalej, więc oni cały czas napierali, bo oni za każdym razem mówimy im, że na przykład piszemy właśnie projekt.
Właśnie.
I na przykład raz mieliśmy tak zwaną naszą nockę, nocowaliśmy na warsztatach i non-stop chłopcy nam pukali, pytali się, czy chcemy kawę, herbatę, czy jesteśmy głodne, żeśmy tylko, oni będą cicho i w ogóle niech my pracujmy, zróbcie ładnie ten projekt, tak żeśmy dostali te pieniądze, żeśmy mogli mieć klub i mogli się tutaj spotykać.
Tak, to było niesamowite.
Potrzebują tej takiej pewności, że to będzie, tak? Jest to dla nich bardzo ważne.
A dla nas jest sygnał, że to ma sens, tak? Prosto, trzeba siedzieć, pisać dalej. <laughs>
Na pytanie, czemu przychodzisz do MKIS-u i czemu tutaj jesteś, tak? Jeden z uczestników powiedział, <laughs> że nie chce mieć więcej przypału, tak? Że po co ma stać na murach, żeby mieć przypał? Więc wtedy już też taki sygnał, tak? Że rzeczywiście rozumieją to, że lepiej jest przyjść tu i że jest to dla nich bezpieczniejsze i fajniejsze.
To gdzieś cały czas jest walka o to, żeby te środowiska z powrotem ich nie wchłonęły. Bez przerwy trzeba kombinować, żeby zrobić takie zajęcia atrakcyjne. Czyli gdzieś tam bez przerwy to jest takie analiza danej sytuacji, danej osoby wręcz, żeby ta osoba nie odeszła, żeby ta osoba bez przerwy czuła się potrzebna, żeby ta osoba cały czas mogła pokazać, że to, co ona chce zrobić, to jest ważne, tak? I w jaki sposób chce zrobić.
Marzy mi się, żeby klub był zawsze. I marzy mi się, żeby było więcej wyjazdów, żebyśmy jeszcze bardziej z tańcem z ogniem zaistnieli ogólnie w Polsce, albo żebyśmy gdzieś pojechali wystąpić na jakiś wielki występ, na festiwale właśnie jeździli dalej razem.
No a mi się marzy, żebyśmy pojechali całą grupą, nawet większą, trochę by mogła się powiększyć, za granicę i pokazać taki układ, jaki mi się tylko śni, <laughs> ale więc nie wiem, jaki mi się śni, bo jeszcze się nie <laughs> przyśnił, ale naprawdę chciałabym taki mieć.
No, marzenia takie osobiste? No nie wiem, chciałabym iść w ogóle do jakiejś szkoły takiej porządnej, bo zamierzam być księgową i być wokół ludzi szczerych, zaufanych. No i z pełnią humoru, bo nie da się spędzać czasu z kimś, kto w ogóle siedzi i tam jakiś smutas, a to mu nie pasuje, to mu nie pasuje.
No, marzy mi się, żeby MKIS przetrwał, żeby właśnie tak podzielam też zdanie dziewczyn, żeby MKIS wniósł się w górę, o, coś takiego. Żeby ta stała grupa, z którą się zadajemy, przetrwała do końca.
Sam do końca nie wiem jeszcze, co będę robił. To się wszystko okaże. No i możliwe, że MKIS mi w tym pomoże. Jakoś mnie naprostuje.
Skrzywiony jest. Skrzywiony jesteś?
Ja, już może zabierzmy tą kamerę.